Wielka misja wywiadowcza, widzowie, wielka misja wywiadowcza. Dzisiaj lecimy na smoka. Jest ze mną Jagieł.
Pan Jagieł.
Pan Jagieł, no, ciekawe dla kogo.
Dobra, słuchaj, gościu kolorowy.
<laughs> Dobra, dobra. <laughs> I tyle. Dobra, no to tak, co mnie uderzyło? A, oczywiście, ten kurde cwaniaczek. Dobra, słuchaj, musimy być przygotowani na wyjście do Netheru. Ogólnie to tak, musimy przygotować wszystko, co mamy, dosłownie.
Do Netheru!
Znaczy do endu, co ja, no, nie ucz, nie poprawiaj mnie, dobra?
<laughs> No jak nie umiesz mówić, to co, to muszę ci poprawiać.
<laughs> No, już, już.
Dobra, słuchaj, gościu kolorowy.
<laughs> Dobra, ja odkładam wszystko, co nie potrzebuję tutaj.
Bierz żelazo!
Biorę żelazo i kuję nawet żelazo, póki gorące. Mamy beacona, mamy wszystko, co jest potrzebne. Odkładam to tutaj. Możesz przestać. Biorę sobie wodę, woda jest mi mega potrzebna.
Nie mam tam
Co jeszcze się nam może przydać w Netherze?
Ej, wiadro wody, no.
Znaczy, kurczę, wędzie. Dlaczego mnie poprawiasz?
Ja cię poprawiłem trochę.
<laughs> Dobra, będzie, to nam się przyda. Wezmę sobie bloki też, żeby się obudować tam w razie czego. Po co się Po co?
Ja mam rusztowania biorę, stary, rusztowania. Rusztunki, żeby szybko wlecieć na górę, pół i ucieczka.
<laughs> No, dobra, wcale nie lepszym pomysłem jest po prostu wodę rozlać.
<laughs>
Ale dobra.
Ale zanim tam wejdziesz na górę, to co?
No nie no, rozlewasz wodę, dopływasz do ten, bierzesz i kładziesz znowu.
A tak to robisz tak, pyk, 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 pyk.
Oj, tak ci na pewno dobrze pójdzie.
O kurde.
<laughs> Oj, tak, tak.
O kurde, mol.
Oj, tak, tak.
Czemu, czekaj, czemu to nie działa tak, jak powinno?
<laughs> Oj, tak, tak. O, tak, no to ma sens.
O, teraz.
Dobra, robimy misję taką. Ile masz tych rusztowań?
No, nie powiem, bardzo dużo, bardzo dużo, dwa staki.
Dobra, słuchaj, ale omówienie misji. Dobra, omówienie misji. Robisz tak, stajesz i stawiasz to do góry, a ja wchodzę i wchodzę na to podczas kiedy to się jeszcze stawia. Dobra?
No, dobra. Może tak być.
I ja wychodzę na górę, niszczę i spadam na dół, robię wiadro, a ty już, jak ja wyjdę na górę, to ty już niszczysz to, zbierasz te bloki.
Dobra.
No wiesz, wiadomo coś.
Puszczaj perły!
Dobra, puszczam perłę. Tutaj mamy wszystko? Ty, a pytanie bardzo ważne, czy my chcemy zabijać go dokładnie mieczami i łukiem, czy bierzemy sobie jakieś łóżka?
Tak, tak. Miecze i łuka.
Czyli nie robimy w ogóle podjazdu pod perczowanie smoka?
Nie, starym sposobem to robimy.
Stary sposób, dobra, no to w takim razie klikam. Gdzie to poleciało?
Znaczy możemy go sperczować. O kurde.
Tam. Dobra.
Jest, jest. Bańka, bańka.
Dobra, to w tamtą stronę musimy lecieć, dobra, to dawaj. Ej, to oznacza, że jak idziemy do endu, to już jest bardzo bliska szansa tego, że za niedługo będziemy mieli elitry.
Biegnij, Maurycy, biegnij.
Dobra, pierwsza elytra, którą znajdziemy, pierwsza elytra jest dla mnie.
No ja mam, stary, taki projekt w głowie. Nie.
No dobrze, będzie dla ciebie, będzie dla ciebie. Będzie dla ciebie, bo ty już jesteś wystarczająco poszkodowany przez życie.
Zagramy w His Stop. Bardzo zabawne.
<laughs> Dobra, chodź.
Family friendly content.
No, <laughs> ale co w tym było nie family friendly? <laughs> Dobra, chodź. Ała, no możesz...
Naśmiewam się.
Co? Naśmiewanie się? Ale z ciebie można. Z ciebie to jest państwowe pozwolenie jest na naśmiewanie się z Jagieła, widzowie.
Państwowe pozwolenie.
Chodź, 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 lecimy tam tą stronę. Ja rzucam jeszcze jedną perłę, zobaczymy, jak daleko to jest. No dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze daleko. Proszę nie pękaj.
Dobra.
Dobra, nie pękła. Nie pękła, jak Jagieł. Jagieł pęka. On się boi.
Ale chciałem coś powiedzieć. Teraz ripostę taką ci chciałem strzelić. Gościu kolorowy, że byś ciebie popierał.
Ej, masz żarcie? Ja wiem, jaką ripostę chciałeś powiedzieć z Bereźny, chłopie. Dobra, masz jakieś żarcie, czy nie?
Tak, mam. I ci nie dam.
Okej, dobrze. To jednak elytra pierwsza jest dla mnie. No kurde, specjalnie się odwróciłem, bo byłem prawie, że pewien, że ci się nie uda.
Masz, łap.
No nie no, arbuzy to się tam pucuj.
Ciesz się, że coś masz w ogóle.
No ale masz coś innego, czy nie?
No mam chleb.
Ile?
2. I potem baraninę też mam.
Dwa chleby czy dwa staki? Dobra, sam sobie ogarnę, mamy wioskę.
Ale ta wioska proszę zostawić, bo tutaj jest egzystencja wieśniaków jest.
Tu już nic nie egzystuje, nawet drzwi są pootwierane. Już nikt tego nie ma kto zamykać.
<laughs> Dobra, puszczaj bańkę, gościu.
No, ale jeszcze daleko, musimy iść w tamtą stronę.
Masz, wieśniaku, trzymaj.
Dzięki.
O kurde! Łapię. Mam.
Dobra. No ale to daj mi, żebyśmy wiedzieli, ile ich mamy, bo się później pogubimy.
Dobra, masz.
Dobra, lecimy w tamtą stronę, bo to trochę nam zajmie. No ja nie wiem, ile czasu w sumie, więc może po prostu lećmy.
O, banieczka, pyk. O kurde!
Ale proszę. <laughs>
<laughs> To rżycz.
Kurde, to tak zabawnie wyglądało, bo ja odruchowo kliknąłem, nawet nie widziałem tej dziury. I polazłem się jak taki głaz na dno. Dobra, lecimy, widzowie, już jesteśmy chyba blisko. Nie wiem, my w sumie po prostu biegniemy przed siebie i jakoś to idzie, więc uwaga, klikam znowu perłę. Dobra, dalej w tamtą stronę musimy iść. Więc bierzemy tą perłę już. Troszkę, że tak powiem, idziemy, ale liczę z całego mego serca, że jesteśmy już blisko. Na razie nam nie pękła żadna perła, więc fajnie, więc zaraz możliwe, że pęknie. Dobra, rzucam tu. O, cofnęło, cofnęło, cofnęło!
Cofnęła, na dół, na dół!
Dobra. Bierzemy, bierzemy perłę.
Dobra, czyli w którą stronę teraz? Puść perłę, puść perłę.
Czekaj, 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 tu puszczę perłę. Tu, tu teraz, tu.
Tu, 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 tu. Jest na dół, na dół, na dół poszła!
Poszła w dół, poszła w dół, jak... O kurde, ten jak poszedł.
Ale poszedłem.
Łe! Siema.
Dobra, idziemy. Najwyżej zdechniemy razem.
Dawaj, o, jesteśmy, siema.
Jesteśmy.
<laughs> Dobra, dobra, w takim razie teraz trzeba znaleźć, uwaga.
Dobra. Rozdzielamy się czy razem?
Chodź razem, bo będzie nam się ciężej znaleźć. Jak będziemy łazić osobno.
No właśnie. Dobra, dobra, już się uspokój.
Kurde, gdzie my jesteśmy? Co to ma być? Dobra, tu.
Dobra, idę w prawo. O, kurde, stary, jakieś fontanny znalazłem.
Ja mam skrzynkę, zbroja dla konia, nic ciekawego. Ej, da się skraftować zbroję dla konia w ogóle?
Oczam, zbroja. Nie, nie da się.
To jest bez sensu. O kurde, ile tu jest szkielet.
Mam!
Masz?
Znalazłem! Znalazłem!
Czekaj, czekaj, bo mnie tam nie ma.
Ała! Zabijam te szkodniki małe.
Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię.
Asadzam, asadzam je!
Ty chyba zlazłeś niżej. Zlazłeś piętro niżej jakoś?
Nie. Nie, nie, jestem, ja cię widzę.
Ej, tu jest w ogóle ten!
Ja cię widzę. Popatrz się.
Czekaj, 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 bo ja tutaj biblioteczki znalazłem, ja jeszcze sobie splądruję tutaj. Bo tu mam księgarnię.
Ej, masz tą księgarnię? Serio? Ty...
Stary, zbieramy te książki stąd wszystkie.
Czekaj na mnie, no!
Zbieram te książki stąd, ja mam silk toucha na siekierze.
Gdzie ty jesteś?
No, biorę.
Kurde, no. Nie stój na shifcie.
Nie <laughs> Teraz właśnie kliknąłem shifta, <laughs> jak to powiedziałeś. Nawet mi nie przyszło to do głowy, ale specjalnie dla ciebie, specjalnie <laughs> dla ciebie.
Puść shifta!
Nie puszczę tego shifta, że tym bardziej, że mam te spodnie, którymi mogę... O kurde, ale książka ulepszona, jasny gwint. Stary, nie uwierzysz, że jakie cele ulepszenie?
Jaka? Pochwal się.
Efficiency 10.
15.
15, no, w porywach do 20. Biorę to wszystko.
O, skrzynka. Wydajność 4, przynęta 2.
A wydajność to już tam nie robi wrażenia.
Dobra, ty zbierasz te wszystkie biblioteczki, a ja nie mam Silk Toucha na tym.
No tak, stary, no a co, no, to co mamy z nimi zrobić?
Ja nie mam Silk Toucha.
No ja mam, widzisz. Bo ja mam porządne enchanty, nie to co ty widzisz, w pajęczynie wolisz się ułożyć.
Dobra. Gościu, po co mam tyle tego? Tak z ciekawości.
No nie wiem, stary, dla ozdoby.
Dobra, wystarczy, stary, to sobie pozbieramy.
Dobra.
Przyjdziemy tu jeszcze.
Masz rację.
Chodź, chodź, idziemy. Do boju!
Gdzie to jest?
Tutaj.
Ej, tu jest w ogóle kobl, więc tam jest jakiś spawner chyba był, albo się zrespiły dwie rzeczy w jednym miejscu.
Na górę. Nic tu nie było, nic tu nie było. Czekaj, bo ja teraz sam nie wiem, gdzie to stary teraz jest.
Dobra.
Wiem, że na prawo się szło.
No to nieźle. Zgubiłeś.
Nie, tu, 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 tu. Zapraszam. O, jest fontana, dobra. Idziesz?
Mhm. Gdzie to jest?
Tutaj. Tu, tu, tu.
Dobra.
Tutaj w lewo chyba. O, tak.
Ta. Dobra, mamy. Okej, jest git, więc...
O, dużo, dużo oczu jest, także spoko.
Dużo oczu, więc git, ale to nie ma znaczenia i tak byliśmy na to przygotowani.
Dobra.
Dobra, jesteś gotowy? Patrz, teraz robimy tak, speedrunowe.
Ogień piekielny. Ja...
<laughs> Tak, taktyczne przejście.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, o kurde, dobra, jesteśmy tu.
To już jest koniec? Nie ma już nic.
Dawaj. Dobra, dawaj, trzeba tam przejść jakoś.
Dobra, speedrunning, speedrunning.
Musimy zrobić...
Pyk, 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 pyk.
Czekaj, zacznijmy od zrobienia beacona, stary.
Dobra, dobra, dobra.
Ale beacon musi być zrobiony...
Dawaj, szybko, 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 szybko.
Ty, a on nam może zniszczyć beacona?
No może chyba.
To musimy go zrobić w takim miejscu, żeby on go nie zniszczył.
Jest! Stoi ta maruda.
Dobra, robimy tu, co?
A nie mieliśmy robić akcji rusztowania? Dobra, ogień.
No ale to czekaj, najpierw postawmy beacona.
Stawiaj! Na środku, tu dawaj, tu dawaj, tu.
Ale to nie rozwali nam tego? Kurde, żarcie, żarcie, żarcie.
Nie, damy radę. Dobra, ja od razu, stary, i się nie boję. Puh.
Dobra, odciągaj go, odciągaj go. Ja zrobię podstawkę. Robimy tak.
Dobra, rób, rób, rób. Ja do niego...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, lecimy tu. Pytanie, czy nam starczy?
Kurde, nie trafiłem.
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że powinno nam starczyć na tego beacona przecudownego. Dobra, robimy tak.
Stary, ja trafić nie umiem.
Mamy go sporo, więc... Kurde, endermaniki.
Nadlatuję! Nadlatuję!
Gorzej jak on nam wleci w to żelazo i nam je zniszczy.
Ej, strzela do mnie z jakiś pereł.
Tak, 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 dlatego mówię, że musisz go odciągać, żeby on nie może we mnie walnąć tutaj.
Ja do niego walę, ja do niego walę.
Dobra. Buduję to.
Pięknie, pięknie ci to idzie. Wal, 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 śmiało. Do boju.
O, dobra, jest git, jest git.
Odleciał gdzieś do w siną dal.
Dobra, wylatuj stąd.
Nadlatuje, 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 nadlatuje. Ała, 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 coś mnie bije.
No nie krąż tutaj wokół tego, bo on w to uderzy wtedy. Mówię ci, odciągaj go.
Ja się go nie boję. Chłodu się nie boję, jestem.
Dobra, jest już zrobiony beacon.
Strzela, poszła, poszła, poszła. O kurde, stawiam.
O kurde. Dobra, uruchom go.
Masz stary żelazo? Żelazo potrzebne jest.
Mam, masz.
Szybko.
Masz, tu, rzuciłem ci.
Dobra, co dajemy ze speeda?
Dobra.
Co chcemy?
Co chcesz, co chcesz?
Dobra, dajemy stary siłę, żeby go dojechać jak... Siła 2, pyk, poszła. Regeneracja.
Dobra, dobra, akcja rusztowanie, akcja rusztowanie.
Akcja rusztowanie.
Dawaj ten, dawaj ten.
Tu, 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 podchodzimy. Jak strażak sam.
No ty stawiasz, a ja wchodzę. Dobra.
Dawaj, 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 dawaj do góry.
Dobra, dobra, wchodzę, ale na tym się wolno wchodzi. Dobra, uwaga, powiem ci, jak będę na górze. I jak ci powiem, to możesz od razu... Jeszcze jeden musisz postawić.
Jeszcze jeden? Poszedł.
Dobra, no teraz jestem na samej górze. Już, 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 rozwalaj to.
Już, rozwalam.
Rozwalaj to.
Poszły, poszło.
Dobra, uwaga.
Strażak sam.
Ja teraz w tym momencie robię tak, muruję to.
Akcja, akcja reanimacja. Rozlewam ci wodę tutaj, rozlewam ci tu wodę na dole. O kurde, strzela do mnie.
Dobra. Dobra. Dobra, słuchaj, ja mam perły, stary, ja cisnę chyba dalej.
Zeskakuj, zeskakuj, tu jest... Ja lecam, dobra, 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 do boju, do boju, do boju.
Ja stąd będę strzelać do innych jeszcze. Dobra, tu jest rozwalony, tam.
Dobra, pięknie. Dobra, ja robię akcję rusztowania na drugi.
Rozwalone.
Dobra, pięknie ci powiem.
Rozwaliłem kolejne, ole dostał ciosa teraz.
Ja też strzeliłem.
Ty, ale ty mu obrażenia zadajesz, nasadzasz, jak on teraz już jest bez ten.
Olu dostał bombę. Puh.
Dobra, robię tak, uwaga, lecę tam. Dobra, czy mi się to uda?
Dobra, tu jest akcja z kratami. Ja tu robię akcję rusztowanie.
O kurde, nie wiem gdzie jestem, dobra.
O kurde. O kurde, dobra, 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 dawaj. Poszło, wchodzimy.
O nie, no popatrzyłem się na Endermana.
Ja wchodzę na górę.
Dobra, dawaj, dawaj mi perły z powrotem. Dobra. Łe! Ło, kurde, prawie zginąłem!
Czemu? Ej, zniszczyłeś to.
No bo spadłem z wysokości. Zniszczyłem, ale prawie zginąłem. Bo mnie to zrzuciło na dół.
Dobra, ja od razu walę tamte. Puh.
Dobra.
Dostał, rozwaliłem kolejne. Dobra, jest, poszedł.
Dobra, lecę tutaj do góry.
Ja tam zniszczyłem, ja tam zniszczyłem.
A dobra, no to i tak wlecę do góry po to, żeby...
Dobra, kolejne zniszczone. Puh, schodzę.
Dobra, tam cisnę. Dobra, został nam ostatni chyba.
Ale te endermany są wredne.
Kurde, ja jestem...
Ale stary, jest, perczuję, perczuję. Ale go nawalam. Tu, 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 tu.
Dobra, uwaga, ostatni.
Ale dostaję bombę, ale dostaję ciosy, ciosy jak...
Dobra.
Ciosy potężne. Ała, nie mogę do niego podejść, stary.
Dobra, dawaj. A nie, jeszcze ma coś, jeszcze coś go leczy.
O, ale go nasadzam. Ginie, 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 puchnie. Puchnie.
Dobra, rozwaliłem, rozwaliłem, rozwaliłem.
Patrz jak ginie. Ale mi odrzucił. O, ale masz ciosy, gościu.
O kurde, tu mnie nasadza ten Endermanik.
Ale dostaję bombę. Puh.
Dobra, żyję.
Puh. Parę go trafiam, stary. On już pęka.
Dobrze, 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 dobrze. Pęka, pęka. Pęka w szwach. Dobra.
Chłopie, on nie co czuje.
Ale S, stary. <laughs> Nic nie może.
Dostał.
Ja czekam na percza, ja chcę go sperczować.
Dostał. Dostał. Chłopie, patrz jakiego ja mam aima. Ty to jesteś normalnie bolek przy mnie.
No, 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 oczywiście. Dobra, czekam na jego percza i walę się na ten.
Ja to stare rusztowanie rozkładam, mam to gdzieś.
<laughs> Rusztowanie.
Idę do niego na górę, stary, ja się z nim
<laughs> Ale ci to rusztowanie to jednym machnie skrzydłem i ci to kurde zniszczy.
Wychodzę na górę do niego.
Kurde, co mnie nasadza? A kurde! Łe! Ło, prawie zginąłem! O kurde.
Gdzie on jest? Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go, poczekaj, poczekaj.
Jest, perczuję, perczuję, perczuję.
O ty, dobra, perła, perła! Walimy, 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 do ciosy, ciosy, ciosy! Mocne ciosy!
Oła!
Po głowie, po głowie!
O kurde!
On mnie odrzucił water! Dobra, water skill elegancko.
Ale była akcja, stary, półtorej serduszka miałem.
Mamy stary siłę 2, mamy Dobra, dostaję bomby. O, nikt jeszcze chyba bacona nie rozstawił będzie, żeby zabić. Dobra, dostaję bomby. Patrz, pu!
No właśnie, szczerze nie widziałem tego jeszcze, żeby ktokolwiek bacona rozstawiał.
Dobra, ja go stary, on nie wie, co się dzieje. On jest w szoku ciężkim.
Najgorsze te endermany, na nie ciężko się nie spojrzeć.
Dobra, co jest gościu? Weź się, pakuj walizę ode mnie, bo cię strzelę, to zobaczysz, co się tam będzie robiło. Dobra,
<laughs>
Dobra, dostał bombę. Nadlatuje kulka, uwaga.
No właśnie, ja się zastanawiam, czy tą kulkę dałoby się jakoś odbić, czy nie.
Patrz. Nie, już próbowałem.
Już próbowałeś? Ty, w ogóle na co jest oddech smoka?
Nie wiem, podcast tego można zrobić.
A jaką? Co? No właśnie, ale co ta potka robi?
To jest to, bierzesz potkę. Ej, stary, ja to mogę teraz zrobić. Masz drewno?
Nie, ty nie możesz chyba zrobić oddechu smoka.
Powiedz, że masz drewno, proszę.
No, nie mam niestety.
Kurde, stary, byśmy... Mam deskę, kurde! Ja mam, stary, ja mam szkło i mogę butelki wziąć, stary, w to.
Ale ty nie zrobisz tego, stary. Co?
Chyba. Nie działa to tak?
Nie. Nie, chyba nie. Dobra, dawaj, kurde, do końca go już ma tak mało.
Jak nie? Jak, stary, to tak nie działa?
No, ale ja nie wiem, o co ci chodzi.
Dobra, stawiam, stary, tu workbencha normalnie.
No, zaraz tam ci zlatuję, zaraz jak ci wyłoży sztukę, to...
Patrz, mam butelki i co? I to się zbiera?
A...
Patrzcie!
Co ty gadasz? Co ty gadasz, że to się zbiera?
Dobra, biorę tego w pierony, stary.
Za tobą, uważaj, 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 za tobą jest, więcej tego zbieraj.
Biorę tego w pierony. Gdzie to jest?
A co się robi z tego oddechu smoka?
Patrz! Dobra, stary, już mam tego... Dobra, mam już tego 9, stary. Szukam jego oddechu, czekaj. Jest oddech, jest.
No tu jest, tu jest, tu jest, no, zbieraj to. Ale ty...
Zbieram, zbieram, zbieram.
I co? I to mu znika, jak ty mu to zbierasz?
Dobra, mam, stary, 17, 18, 18 już mam. Dobra, biorę tego full, biorę ile się da. Ile fabryka dała.
O kurde, ale...
Proszę, proszę mi to dać, proszę mi to dać.
No to ja go nie biję, to weź go tu nazbieraj tyle, ile możesz.
<laughs> Dobra, że stary tego 20.
O, jest, jest persz. Dobra, kończę go, kończę go.
Perczujemy, zabijamy go?
Finish.
No dobra, finish him.
Finish jakich mało. Gdzie on ma łeb?
Tak, tu ma. Ale on harczy, co?
Jest, dostał. Dostał. Teraz...
O, zbieram, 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 zbieram. <laughs>
Zbieraj. Teraz ta, level, level, level zbieraj.
Zbieram, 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 zbieram. Mam full, 50. Ej, spadłem do tego nie.
Wlazłeś sobie do portalu, co za debil, co za debil to jest. <laughs> Widzowie, jaki to jest bez... Ile levela dla mnie. Ile który? 70 poziom, let's go!
No ja mam tu Minecraft Java Edition.
<laughs> No dobra. Ej, tu jest jajo smoka w ogóle.
Bierzemy go.
Jak się je zbiera?
A ja zabiłem smoka, a nie ty.
Czemu ty niby?
No bo pisze achievement do mnie.
Ale to <laughs> mi też to będzie pisało, jak zaraz wejdę do portalu. Ja nie wlazłem do portalu.
Nie, bo ja go zabiłem. Ja go zabiłem.
Nie. <laughs> Ej, stary, bo tu jest to jajo i teraz tak, ja się zastanawiam, czy...
No tak. Jak to przełączyć, stary, jakiś chłopie...
Nie wiem, escape'a kliknij. Potrzebujemy tłoka, żeby to zebrać chyba.
Nie da się. O, jest tam. Oj, dupa, tepło mnie. Do chałupy.
Kurde, nie wzięliśmy sobie tłoków. Dobra, trudno, wskakuję, uwaga.
Stary, wypijemy sobie oddech smoka?
Nie możesz tego wypić.
Jak nie?
Nie możesz, spróbuj. Dobra, ja skipnąłem ten endgame.
Nie da się. A co to jest?
Jestem u siebie w łóżku, gdzie ty jesteś?
Ja też byłem u siebie w łóżku.
Dobra, no to git, udało nam się, tylko teraz by trzeba było pójść jeszcze do tego endu, żeby zabrać jajo w formie trofeum, nie?
No tak, no ale stary, co można zrobić?
No, oczywiście, ale dobra, ale mamy... Ty w ogóle beacona tam zostawiliśmy.
Co zrobić? No musimy tam się wrócić, stary.
<laughs> Dobra, to wrócimy się już poza odcinkiem, ale w tym momencie dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie. Jak wam się odcinek spodobał z walki ze smokiem, no to koniecznie łapka w górę, subskrypcja, widzimy się na kolejnym materiale. Oczywiście to nie koniec Minecraft duecik. O, tu Dragon Breatha dostałem, nie można tego wypić, stary, tak myślałem, to jest do czegoś do wykorzystania.
Co to jest?
To jest do nie wiem, nie pamiętam, ale do czegoś to można wykorzystać. W każdym razie, to by było na tyle, widzowie, to oczywiście nie koniec Minecraft duecik, ta seria będzie trwała jeszcze długo, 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 ponieważ to jest tylko, wiecie, to jest tylko taki kamień w morzu milowym. Zaraz po odcinku wróciłem się do endu po to, żeby właśnie zebrać jajko i tego beacona, którego tam zostawiliśmy, bo tam niepotrzebnie, żeby to leżało, a nam na Minecraft duecik na pewno się bardzo przyda. W naszej wiosce, by ją rozbudować, ten drugi beacon na pewno się przyda, a jajko, no to wiadomo, super trofeum. Tyle dzisiaj ode mnie, widzimy się jutro, pozdro!